W porządku, nic nam nie zrobi bez jego maszyn.
O?
Albo nawet z jego maszynami.
O.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję! Sir Pentious, witamy w hotelu Hazbin!
O nie, kochana, dziękuję tobie, nie pożałujesz tego.
Ech, daję ci góra. Tydzień.
Więc tu jest bar i barman. To jest kurtyna. A tu jest nowa ściana, bo zniszczyłeś starą. <laughs> O, a tu jest...
Skarbie, nie musisz mu wszystkiego pokazywać.
Wybacz, ale jestem tak podekscytowana, że mamy pierwszego prawdziwego gościa.
Em, więc kim w takim razie jestem ja?
E, jesteś ważnym członkiem naszej rodziny, Angel, mimo tego, że... E...
Ciągle nas ośmieszasz, molestujesz pracowników i nigdy nie chciałeś się zmienić.
Chodziło jej o to, że miło wreszcie gościć kogoś zainteresowanego. A tutaj jest nasza gosposia, Niffty.
Niegrzeczny chłopiec powrócił. Nie pozostawi mnie więcej.
Raczej powinna być niegroźna. A tutaj z kolei jest... <gasps> O, Alastor to nasz miłosierny zarządca. Znasz już naszego gościa, Sir Pentiousa. <laughs>
A, tak! To ty zrujnowałeś mój płaszcz. Teraz zdecydowanie wiem, kim jesteś.
Więc to świetny moment na pierwszą lekcję <clears throat> dotyczącą przeprosin. Pierwszym krokiem jest zrozumienie, że jesteś w błędzie. Może spróbujesz.
Tak, um, panie, panie radiowy demonie. Proszę, wybacz mi zaatakowanie ciebie i zrujnowanie twojego płaszczu. Um, proszę.
Ho, ho, niewielu było w stanie zdjąć aż tyle ze mnie. Musi to całkiem sporo dla ciebie znaczyć.
Więc skoro mamy nowego gościa, ważne jest to, że musimy się lepiej poznać. Więc zagramy w małą grę. Wszyscy powtarzajcie za mną. Ja jestem Charlie i lubię śpiewać. A teraz się poznamy o wielkie nieba.
Na imię mam Sir Pentious i budować lubię. I nie licząc głupich jajek, to całkiem sporo umiem.
To jest głupie.
To nie jest głupie! To tylko gra! Sir Pentious dał radę, więc ty też radę dasz!
Jestem zbyt trzeźwy na to.
Więc się przyzwyczaj i naucz grać, bo już nigdy nie pójdziesz spać.
Ach, jestem złym człowiekiem, którego nigdy nikt w życiu nie kochał. Gdzie jest jakiś bachor, któremu sprzedam narkotyki? Wow, kto to napisał?
Świetne, prawda? Czytaj dalej.
Hej, ty!
Kto? Ja?
Tak, wyglądasz jak dziecko, które chciałoby trochę diabelskiego prochu. Ach, ja pierdolę.
Nie ja. Muszę iść do domu i się uczyć.
No dawaj, będziesz taki fajny jak ja. Jebany ćpun.
Super jest tylko powiedzenie nie narkotykom. Ale teraz wybacz, ale muszę wrócić do nieuprawienia seksu przed ślubem.
Tak! Brawo! <laughs> Brawo! W tym czasie odkupienie masz w mgnieniu oka.
Ja... ja idę spać.
Jestem taka dumna z ciebie, Sir Pentious, to było świetne. Naprawdę zrobiłeś świetną robotę.
Dziękuję, dziękuję. Ty mnie lubisz, naprawdę mnie lubisz.
Angel Pajączku, wróć do domu, bez ciebie to nie to samo. Wszyscy na ciebie czekają, wracaj już. Angel, ty suko, jak nie wrócisz do domu, będziesz jebał się z grubymi dostawcami przez następny rok. Hej, kochanie, nie chciałem krzyczeć, ale wiesz, jak ty na mnie działasz. Jebana dziwko! Cześć, Angel, co do wcześniej? Zabiję twoją rodzinę! Praca bywa stresująca. Ty pierdolona dziwko, masz tu wracać! Naprawdę myślisz, że możesz się zmienić? Ćpuny takie jak ty się nie zmieniają. Widzimy się niedługo, skarbie.
Sorki, nie teraz na geciku.